Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, ja wiem, że ja w tym roku zawaliłam sprawę vlogmasów i że na pewno kilkoro z Was czekało na filmy ode mnie. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja nie jestem w stanie w słowach wyrazić mojego podziwu i szacunku dla osób, które nagrywają vlogmasy codziennie. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak one to robią, jak one w ogóle znajdują tyle ciekawych rzeczy w ciągu dnia, które można by było pokazać w filmie i jeszcze to zmontować tego samego dnia, aby kolejnego dnia wrzucić na kanał. Jeśli jesteście moimi obserwatorami od kilku lat, to wiecie, że ja codziennych vlogmasów nie podjęłam się nigdy. Ja dalej nie wiem, jak to robią inni <laughs> youtuberzy. Ale w ogóle w tym roku przez całą tą pandemię też tak sądzę, ja jakby w ogóle tak się nie nastawiam na te święta i jakby może nie, że ich nie wyczekuję, ale to jest takie, wiecie, że a dobra, pojadę za parę dni do domu, tam zostanę też na 5-6 dni, no i później wrócę do Warszawy i wiecie, życie będzie lecieć dalej. Jak widzicie, u mnie w mieszkaniu też nie ma żadnych dekoracji świątecznych, bo po prostu stwierdziłam, że trochę żal wydawać pieniądze jak na święta i tak wracam do rodziców. Więc to tak Wam chciałam na wstępie powiedzieć właśnie w temacie vlogmasów. Też w ogóle chciałam powiedzieć, że strasznie mnie wkurza to zachodzące słońce tak szybko, bo ja ledwo co zacznę vlogmasa, a za godzinę już będzie ciemno. Dzisiaj chciałam zacząć nagrywać ten film wcześniej, ale zaspałam, co dosyć rzadko mi się zdarza, bo obudziłam się o godzinie 6 i nie mogłam zasnąć do 8. No i o tej 8 stwierdziłam, okej, dobra, to ja zaraz wstanę, ogarnę się, zjem śniadanie i zacznę nagrywać film. Ale jakimś cudem zasnęłam i obudziłam się o godzinie 10:30, więc w popłochu zaczęłam się ogarniać, bo za półtorej godziny miałam pianino, a tutaj wiecie, trzeba zjeść śniadanie, umyć włosy, gdzieś tam się ubrać. No i te półtorej godziny okazało się być, tak wiecie, trochę na styk. No i nie zaczęłam nagrywać vloga, ale stwierdziłam, że już po tym pianinie to trzeba, trzeba, bo jak nie zacznę teraz, to nie zacznę nigdy. Na szczęście nie miałam dzisiaj zajęć, więc przynajmniej nie zaspałam na wykłady. Też jak sprawdziłam telefon po wstaniu, to zobaczyłam wiadomość od mojej promotorki i mogę Wam zdradzić, że chyba wreszcie zbliżamy się do znalezienia tytułu mojej pracy licencjackiej, co trwa już dobre 2 miesiące. Ta telenowela licencjacka, ona do czerwca tak się rozwinie, że tam już po prostu będzie 7000 odcinek mody na licencjat. <laughs> Myślę, że na luzie mogę przebić modę na sukces z tym moim licencjatem, ale na razie jestem jeszcze dosyć pozytywnie <laughs> nastawiona. Zobaczcie, jaki sobie zrobiłam dzisiaj obiad, taki troszkę fast foodowy, ale jednak wciąż domowy. Frytki zakręcone z Lidla, a tutaj mam tego burgera z kotletem z dobrej kalorii, czyli to nie jest burger, znaczy kotlet mięsny, tylko z kiełków. Siedzę na zajęciach i próbuję coś wyciągnąć z tych zajęć, choć wszyscy wiemy, że to zdalne nauczanie to tak, koncentracja 2 na 10. Muszę dzisiaj napisać sobie prezentację, w sumie tak to chyba mogę nazwać. Muszę na zaliczenie z angielskiego dać prezentację, czyli jakby nie, że robię slajdy jakieś w PowerPoincie, tylko muszę wystąpić tak jak na jakiejś konferencji. Znaczy konferencji oczywiście nie będzie, choć podobno nasz prowadzący chciał coś takiego zorganizować, no ale na nasze nieszczęście mamy te <laughs> zajęcia zdalne. Nie no, ja się cieszę, że to jednak jest tak komputerowo, bo dla mnie jest to o wiele wygodniejsze pod tym względem, że jednak ja jestem przyzwyczajona, aby gadać do kamery. W sensie będę mówić do ludzi, którzy tam będą siedzieć na tym kanale z naszej grupy i mnie słuchać, natomiast wciąż jest to gadanie do kamery, czyli coś, co jest mi dosyć dobrze znane. Ale najpierw naszym zadaniem jest nagranie siebie i wysłanie tego do naszego prowadzącego i on tam nam podsunie parę wskazówek. Ja oczywiście zostawiłam to na ostatnią chwilę, bo stwierdziłam, że nie będę tego robić wcześniej, no i dzisiaj to muszę napisać. W ogóle najlepiej by było, gdybym dzisiaj to również nagrała, ale powątpiewam, że jakby nauczę się mniej więcej tego wszystkiego, żeby wiedzieć, kiedy, o czym powiedzieć. Dobrze zrobiłam, jak 2 miesiące temu wymyślałam ten temat, że po prostu wybrałam sobie temat, który nie wymaga ode mnie zrobienia jakiegoś takiego większego researchu, więc na spokojnie mogę sobie tam troszkę tak, wiecie, lać wodę i owijać w bawełnę. Ale dla mnie bardzo spoko jest to pod tym względem, że po prostu jest to jedna prezentacja i tyle i nie ma nic więcej do zrobienia, nie ma żadnych kartkówek, kolokwiów, testów i tak dalej. Bo to wiecie, po prostu przykładacie się do pracy raz i macie przedmiot z głowy. My dzisiaj z Sandrą organizujemy u mnie taką naszą małą wigilię. No i słuchajcie, ja już jestem przygotowana. Kupiłam barszcz, kupiłam nam pierogi. Ja wiem, że tak nie powinno być kupne, ale barszczu nigdy nie gotowałam, a jednak chciałabym, żebyśmy coś zjadły. A te pierogi, słuchajcie, z Żabki, to jest jakaś firma Sham-Am, one są serio bardzo dobre i w ogóle ten barszcz też jest bardzo dobry, jak dodacie trochę pieprzu i trochę cytryny, słuchajcie, 10 na 10. Ja to w ogóle muszę zapakować jeszcze prezent dla Sandry. Kupiłam Sandrze między innymi taką bluzę ze Stitchem, bo Sandra, z tego co się orientuję, jest dosyć dużą fanką Stitcha i w ogóle ten prezent kupiłam jej bardzo tak jakby niespodziewanie. Ja się nie spodziewałam, że go kupię, ponieważ po prostu byłam na zakupach takich, wiecie, ubraniowych dla siebie. No i zobaczyłam tę bluzę w sklepie i tak myślę, w sumie i tak nie mam za bardzo pomysłu dla Sandry, to może wezmę jej taką bluzę. Ja w tym roku to w ogóle miałam taki problem z tymi <laughs> wszystkimi prezentami, w ogóle nie miałam pomysłu, co komu kupić. I szczerze powiedziawszy, te prezenty, które zakupiłam, to nie są jakieś wysokich lotów, tak bym <laughs> powiedziała. Jezu, sekunda, bo coś mi się tutaj z tym golfem podziało. Stwierdziłam, że po prostu kupię takie praktyczne prezenty, czyli coś, co na pewno się przyda. No akurat bluza jest taką rzeczą, że Sandrze raczej na 100% się przyda, tym bardziej, że Sandra co chwilę chodzi w jakichś bluzach. Rodzice to w ogóle był dla mnie jakiś największy problem, bo moi rodzice, słuchajcie, nie wiem, czy wasi też tak mają, ale moi rodzice, oni są absolutnie w ogóle niepotrzebujący. Ja mam wrażenie, że ja w ciągu ostatnich lat na te wszystkie święta, urodziny, jakieś dni matki, ojca i tak dalej, że ja już po prostu wszystkie rzeczy, których moi rodzice potrzebowali, ja już im je kupiłam. I ze mną jest ten sam problem. Jeśli ja miałabym kupić coś dla siebie, to ja szczerze powiedziawszy nie wiem, co bym kupiła. Dlatego też jestem ciekawa, co kupiła mi Sandra, bo powiedziała mi, że chce zobaczyć moją reakcję. <laughs> Także brzmi to dosyć intrygująco. A tak jeszcze wracając do moich rodziców, to jak dla mnie w ogóle tej tradycji dawania prezentów mogłoby nie być, bo no ani ja nie jestem potrzebująca, ani moi rodzice nie są <laughs> potrzebujący. I nawet tydzień temu zapytałam się mojej mamy i mojego taty, czy oni coś szczególnego by chcieli ode mnie dostać. Ja wiem, takie trochę pójście na łatwiznę, ale serio, już kompletnie nie miałam żadnego pomysłu. I moja mama powiedziała, że dla niej to wystarczy, że ja wrócę do domu. I ja mam takie same odczucia. Dla mnie powrót do domu i fakt, że w trójkę usiądziemy przy stole, będą uszka, będzie barszcz, będą pierogi i nie wiem, kutia, to to już jest dla mnie najlepszy prezent i najlepsze zakończenie 2020 roku. Ja jestem osobą, która w ogóle bardzo lubi dawać prezenty i ja czasem mam takie przebłyski, że serio wymyślę jakiś taki prezent, że totalnie rozpiera mnie duma, no ale w tym roku coś tak, no nie wiem, średnio. Wiecie, co ja bym zrobiła? To jest ulubiony typ moich prezentów, czyli prezenty, z których ja też skorzystam. Gdyby były otwarte hotele i kurorty, to ja bym po prostu zabrała moich rodziców na weekend do jakiegoś spa i wiecie, przy okazji bym pojechała z nimi. No ale że wszystko jest zamknięte, no to trzeba było coś kupić. Pochwalę Wam się w ogóle moim planem na 2021. Jak wiecie, wkręciłam się w grę na pianinie i moim planem na rok kolejny jest nauczenie się tej sonaty Beethovena. No, jak widać, trochę tutaj tych nut jest i ten utwór ma, słuchajcie, 18 stron. Ja to zawsze bolewam, jak utwory mają po 5, po 6 stron, a ten ma 18. Ja nie wiem, co ten Beethoven, jakoś strasznie się nudził, ale puszczę Wam, jak ten utwór idzie. I <laughs> ja chyba trochę porywam się z motyką na słońce, ale nieważne. Trzeba mierzyć wysoko.
To jest piękny utwór, ale jest tak cholernie trudny, technicznie zaawansowany bardzo. Ja jeśli chodzi o pianino, to jestem taką osobą, która uwielbia nostalgiczne, smutne, takie dosyć wolne utwory, gdzie wiecie, tam można pokazać emocje. No i doszłam do wniosku, że chyba trzeba wyjść trochę ze swojej strefy komfortu i nauczyć się grać coś takiego, no po prostu szybkiego. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy przypadkiem tutaj moje ambicje nie przekraczają moich umiejętności, ale tutaj przynajmniej jak utwór jest ciężki, to będę miała motywację, aby, wiecie, siedzieć przy nim cały czas i go <laughs> ćwiczyć. Zobaczymy, tak sobie to wymyśliłam na chwilę obecną, a jeśli faktycznie utwór będzie zbyt trudny i po prostu, wiecie, będzie mnie demotywował do grania, no to z niego zrezygnuję. Też nie po to gram na pianinie, aby uczyć się utworów, które mi się nie podobają, znaczy ten mi się bardzo podoba, ale przypuszczam, że jak już tam, wiecie, dojdę na jakąś piątą, szóstą stronę, to może przestać mi się podobać. <laughs> Jedyny papier, który znalazłam, taki trochę średnio świąteczny, ale wiecie, liczy się intencja i prezent będzie czekać na Sandrę pod moją choinką.
Co tutaj się, przepraszam, dzieje?
To są prawdziwe święta. Pierogi z opakowania. Jak my to scenujemy? Ja nie wiem.
Jeszcze nie wiem, ale chciałam zrobić tak romantycznie.
O Boże! Świąteczne te powinna. Czekaj, nie mam takich świątecznych serwetek? Jezu, mam zielone. Nie no, idealne.
Nie no, uratowałaś sytuację.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na... Trzeba przeciąć, żeby było dla dwóch osób.
Tak?
Wow.
A bo masz jedną.
Mam tylko jedno.
Boże, proszę pani, dziękuję.
Bardzo. Proszę Państwa, zapraszam za rok na Wigilię do mnie.
Można jeść. Ja poopowiadam.
Zobaczcie, jak Sandra zapakowała swoje prezenty, znaczy prezenty dla mnie, albo twoje prezenty w sumie, a ja po prostu znalazłam jakieś resztki papieru. Jak do cyrku jakiegoś.
Ej, ale bo liczy się serce tu włożone. Wiesz, ja po prostu, ja jestem tą osobą w mojej rodzinie.
Dziękuję, dziękuję. Bo ja chciałam też dać wstążeczkę, ale żadna mi kolorem nie pasowała.
<laughs> Jeszcze jakbyś dała czerwoną wstążkę tu przez środek.
Ja mogę, możemy tak jeszcze zrobić, nie ma problemu.
Nie, spokojnie.
Nie, bo siedziałam i tak to rozerwiesz, to...
Ja ci zrobię kurs pakowania prezentów dla rodziców.
Powinnaś w ogóle to mi dać w prezencie. Kurs pakowania prezentów.
To będzie, nie ma voucheru, ale proszę.
O, dziękuję bardzo.
Proszę, proszę. Czy ty zdradziłaś zasady prezentów?
Nie. Słuchajcie, mieliśmy zasady.
Bo ja zasugerowałam, że zrobimy tak jak na Wigilii klasowej.
Losowanie.
Losowanie! Można wylosować!
Albo siebie, albo drugą osobę.
Albo się zamienić.
O.
A dodatkowo to było do 150 zł.
Tak.
Żeby było fair. No i generalnie jest trochę fuck up, bo jedna część mojego prezentu nie doszła i to taka, bym powiedziała, że najbardziej pożerająca gotówkę.
Okej.
No ale to proszę dołączyć kiedyś do jakiegoś vloga ten element dostawania tej części trzeciej.
Tak zrobimy.
I u mnie są różne części, bo ta największa jest taka użytkowa, ta jest humorystyczna, a ta trzecia miała być taka użytkowo-dekoracyjna.
O!
Dobra? Jezu, ja zawsze tak... Moja siostra ma dziką jakąś... Jak to się nazywa? Przyjemność... Co to jest? Czy to jest dres?
Nie, nie cały. <laughs> Uwaga, uwaga, bo tam w środku <laughs> musiałam jakoś sprytnie.
Okej. O mój Boże. Ciepłe cytrusy?
A, bo świeczka to jest zawsze dobry pomysł.
No pewnie, że tak.
No.
O, to jest taka...
Tak pachnie ciepłymi cytrusami.
Nie, ale...
Ciekawy zapach, taki...
Bo ja myślałam, że to będzie taki, jak czytasz ciepły cytrus, to się wydaje, że to będzie taki wakacyjny.
Nie, nie jest wcale. Ja jak wąchałam te wszystkie świeczki w H&M-ie, to byłam tak, Jezu, jak one ładnie pachną.
No. Nie, bo ja muszę zobaczyć twoją reakcję.
Tak, słuchajcie, Boże, to jest najlepszy prezent w moim życiu. Czy to ma baterię?
Nie, no jest naładowany. Jest na kabelek, możesz sobie doładować.
Słuchajcie, mi jak nie będzie ze studiami z YouTube'em i ja zostaję wodzirejem na weselach. To już jest jakby potwierdzone info.
Bo historia tego jest taka, że Ola jakiś czas temu gdzieś była i wysłała mi zdjęcie prześmiewczo pisząc, proszę kup mi taki. I ja mówię, no nie mam innego wyjścia.
Jezu, słuchajcie, bo jak ja byłam na tej imprezie, to po prostu wszyscy mnie tam tak chwalili za bycie wodzirejem i za komentowanie wszystkiego. Nie, no to już jest naładowane podobno.
Troszeczkę tak, tu od góry się włącza. Czekaj.
Nie, chyba się nie włączyło, bo powinno się zaświecić coś.
Trochę dłużej.
The Bluetooth device is ready to pair.
Nie rozumiem, co to znaczy. <laughs> Przysięgam, nie mam pojęcia, co ona powiedziała.
Próba. Mm. Jezu, ja to się cykam.
No dawaj, no proszę cię bardzo.
Witam, witam. Czemu tak zmieniam jakimś kosmitą?
Nie wiem, ale to są różne funkcje, musisz sobie popatrzeć.
A można... Ho, ho, ho! Może najlepszy prezent w moim życiu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Do zobaczenia.
I teraz powinnaś zrobić ten dziwny głos, poczekaj.
Dobrze, bo ja tak przerwałam, podekscytowana.
A to jest połowa, no bo ja musiałam czy to jest Stitch z tyłu?
No. Tak, z przodu.
Co? Boże!
Boże, nie masz takiej bluzy, prawda?
Dobrze. Nie. Ale mam spodnie dresowe w praktycznie przecież podobnym kolorze.
Jezu, no tak, tak, tak. Bo ja myślałam sobie, Boże, czy ona nie ma przypadkiem podobnej bluzy?
Boże, this is so fucking cute, okay?
To się cieszę, że się podoba.
Jezus, dziękuję. Dobrze, proszę otworzyć dalej.
A tu taki użytkowy.
Tak. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym otwieraniu prezentów Aleksandra musi się przyznać do pewnego błędu, ponieważ jakiś czas temu jedna pewna rzecz została zbita.
Relacja. To prawda.
W związku z czym wystarczająca ilość trunku nie została wypita, a co za tym idzie, zapasy trzeba nadrobić, niekoniecznie butelek, a kieliszków, bo gości, no cóż, bo gdzie będzie się gościć. Nie wiem, czy to miało sens.
Miało, miało.
Dziękuję.
Jezu, ja już nie mam miejsca w szafkach na te wszystkie kieliszki, ale dziękuję. Zapraszamy na imprezę o 22.
Ale nie w Sylwestra, bo ponoć nie można. No nie są tak, bo te twoje są troszeczkę wyższe.
Wyższe, no. Wasze zdrowie. Jaki słodziak.
Nie ma innej Ej, w ogóle, bo to pasuje do tych jeansów kolor. Nie no, to spodnie.
Ale super.
Tylko...
Ej, w ogóle ekstra ona wygląda.
Bo Ola stworzyła outfit, ona wiedziała, że ja przyjdę w jeansach.
Tak, ja to przewidziałam. My czytamy sobie w myślach. Na co mamy ochotę? Na jakąś komedię romantyczną?
Tak, zawsze.
Zawsze, okej. Jezu, tyle filmów, a po prostu nie ma co oglądać.
Ej, ale czasami tak jest, że się najwięcej czasu spędzasz na...
To my za każdym razem tak mamy.
Może włączmy po prostu tą kronikę świąteczną?
Tak.
No nie wiem.
Bo tu chyba...
Bo zanim my zadecydujemy...
A, czyli jednak, słuchajcie, świąteczny film, dobrze, czyli jednak powrót na Netflixa. 8 małych reniferów, dwójka kłótliwych dzieciaków i Mikołaj, jakiego świat nie widział. Ależ to będzie Wigilia, oglądamy.
Nietypowe. No dawaj. Poczekaj jeszcze raz. Nie, nie w tą...
I tutaj.
O. <laughs>
To się wytnie, to się wytnie. O jedno niżej musisz zejść najpierw i później.
Aha.
Po dwa i teraz to wyżej, tak, tak, brawo.
Nie, za dużo poleciałam.
No to już nie ta kolenda, ale <laughs> spokojnie, możemy stworzyć naszą własną aranżację. Zaraz dojdziemy do tego. To kolejne 4 takty.
Ola Boga. Dobra.
Ale to już będzie koniec, także będziemy miały cały utwór w jednym paluszku.
No ja bym powiedziała, że w 5.
Nie, wyżej o jedno. Do F.
Aha, no tak, to są...
Do F, bo wiesz, gdzie to jest.
Dobra, czyli to trzeba połączyć, tak?
Dobrze.
Dobrze, dziękujemy za uwagę. Wyłączamy pianino i do zobaczyska w kolejnym vlogmasie.
W kolejnym vlogu. Czy ty masz aspiracje?
Być może, kto wie.
I co my planujemy jutro, bo ja teraz wychodzę.